Witajcie, witajcie. Dzisiaj jesteśmy w takim dość niezwykłym miejscu, gdzie zwykle nie można być. To jest baza United States Marines w Parris Island w południowej Karolinie. Przez przypadek za nami jest właśnie baza główna, headquarter tak zwane, czyli dowództwo. I no i jesteśmy tutaj na graduacji mojej córki, czyli Klary, która dzisiaj oficjalnie kończy bootcamp, czyli trening inicjacyjny w U S Marine Corps. Także idziemy właśnie na uroczystość graduacyjną, a przy okazji opowiem Wam trochę o e, amerykańskim wojsku, o tym miejscu, no i myślę, że będzie ciekawie. No, na razie drepczemy.
Strike eight bells and hoist the colors!
No, jesteśmy jeszcze w muzeum, które tutaj opowiada historię tego miejsca, pokazuje też, jak wygląda trening, jeśli chodzi o Marines. E, trening zaczyna się w takim takim miejscu, gdzie na asfalcie są takie żółte stopy namalowane. E, rekruci przyjeżdżają w nocy, nie mogą w czasie jazdy ze sobą rozmawiać, muszą trzymać głowę na dół. I z tego miejsca zaczyna się jakby ich droga. E, mogą wykonać jeden telefon do domu e, i powiedzieć tylko taką zdawkową informację zgodnie z instrukcją, e, e, co, że, że dotarli na miejsce i wszystko jest z nimi w porządku. E, nie ma tam żadnego rozgadywania się, tylko prosty, prosty jeden telefon. A potem zaczyna się trening prowadzony przez tak zwanych drill instructors, którzy, tak powiem, nie oszczędzają rekrutów. Ci drill instructors mają naprawdę przechlapaną robotę, bo e, trening trwa trzynaście tygodni. Między jedną sesją a drugą mają tylko dwa tygodnie przerwy i zaczynają następną sesję. Także jest to kawał ciężkiej ro- robotki. No, sobie można pooglądać, jak to mniej więcej wygląda, co się ćwiczy. E, także naszym starym partyzantom z harcerskich czasów z pewnością by się ta zabawa podobała. Dobra. Ukoronowaniem tego treningu jest e, taki pięćdziesięcioczterogodzinny e, trening i można by powiedzieć e, gra przygodowa, która się nazywa Crucible, czyli po polsku tygiel, w czasie którego sprawdzane są jakby wszystkie umiejętności, których w, ciągu, w czasie treningu e, młody kandydat na Marines po, po, powinien się zdobyć. No i potem, po, po zakończeniu tej, tej wyprawy E, otrzymuje się znaczek formacji, czyli e, tak zwany Anchored Eagle, czyli e, orzeł z kotwicą i kulą ziemską. E, od tego czasu jest się dopiero prawdziwie przyjętym do e, formacji, czyli zmienia się z rekruta w Marine. E, no także ta, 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 ta ceremonia się odbywa tylko w swoim gronie, bez osób zewnętrznych, a później mamy graduację dla właśnie osób z zewnątrz. No, także dzisiaj mamy graduację, no i mamy drugiego Marine w naszej rodzinie. Franuś tu się właśnie, widzę, przygląda różnym rzeczom. Na samej bazie wojskowej nie ma co specjalnie filmować, bo wygląda to tak jak każda inna normalna baza wojskowa, czyli takie małe miasteczko, parkingi, budyneczki, samochody. Jest tu nawet jakiś sklep z tak zwany Subway, czyli miejsce, gdzie można sobie kanapkę kupić. No różne takie normalne rzeczy związane z życiem. Jest to pewien teren, który jest wyłączony z innego użytkowania, ale jest, są też tu różne wszystkie rzeczy związane z takim normalnym życiem. W, w tej bazie wojskowej znajduje się centrum szkoleniowe i treningowe i to jest praktycznie jedyny uży, użytek tego, te, te, tego terenu. Z ciekawostek to kiedyś ta baza wojskowa należała do U S Navy, czyli do marynarki, no ale została przez nich opuszczona, bo marynarka stwierdziła, że tu się nie da żyć. A dowództwo Marines powiedziało: świetnie, w takim razie my ją weźmiemy. No i od tej pory jest tutaj centrum szkoleniowe dla młodych Marines. E, takie centra w Ameryce znajdują się dokładnie dwa. Jedno jest na wschodnim wybrzeżu, tu właśnie jesteśmy, czyli Parris Island, a drugie znajduje się w San Diego, w samym środku miasta, zaraz przy lotnisku. I e, te centra szkoleniowe obsługują jakby e, geograficznie podzielone rejony. E, ludzie z wschodniej części o, Stanów Zjednoczonych są szkoleni tutaj w Parris Island, a ludzie z zachodniej części są szkoleni, szkoleni w zachodniej, czyli w San Diego. No i tu już oczywiście popełniłem gafę, czyli niepoprawność polityczną, bo każdy zaraz się zapyta ktoś, no jakże to przecież wy mieszkacie w Arizonie, czyli na zachodzie, to skąd żeście się wzięli na wschodzie? Więc Gafa polega na tym, że <laughs> gdy powiedziałem ludzie, to chodzi o mężczyzn. Kobiety są szkolone tylko w Parris Island, czyli tylko tutaj na wschodnim wybrzeżu, dlatego jesteśmy właśnie na wschodnim wybrzeżu. Dobra, gonię grupę, idziemy teraz w kierunku tak zwanego placu manewrowego, czy tam paradowego, miejsca, w którym będzie się odbywać ceremonia graduacyjna. Na wschodnim wybrzeżu jest bardzo ciekawa roślinność i charakterystyczną rzeczą są tego typu drzewa obrośnięte mchem. Jak widać na załączonym obrazku, właściwie wszędzie na całym wschodnim wybrzeżu, w tej południowej części tego typu drzewka sobie rosną. Tu też, jak widać, jest ich sporo, palemki też rosną. Także troszkę inny klimat niż ten, który my mamy w Arizonie.
Drum major Second Major, the small ensemble leader, Gunner Sergeant Trujillo, and the drum major, Gunner Sergeant Shear. The bands are the outdoor discipline, providing music for military ceremonies, community relations events, recruiting programs, and other official events.
I was going to, but then they fixed up the
They also have the ability to perform as several sheets of the ensemble. The platoons are being aligned from left to right in order to get them into their exact position for the ceremony.
The Parris Island Marine Band, under the direction of the drum major, Gunnery Sergeant Sheeter, and the assistant conductor, Staff Sergeant Rainey. The senior drill instructor of Platoon two thousand ninety-seven is, is Staff Sergeant Moreno. She is assisted by drill instructors Sergeant Osuna, Sergeant Sanchez, and Sergeant Reyes.
No to proszę Państwa, skończyła się ceremonia graduacyjna. Jak widać, yy, ci młodzi Marines najbardziej marzą o tym, żeby się stąd wydostać, czemu się wcale nikt nie dziwi. Te trzynaście tygodni treningu takiego dość ciężkiego, znaczy bardzo ciężkiego, ale z doświadczeń Franka, czyli naszego pierwszego syna, który poszedł do Marines, potem wszyscy mówią, że bootcamp to jedna z fajniejszych rzeczy, która się w wojsku zdarza. Dobrze, z takich ciekawostek to jeszcze powiedzmy o tym, że w Stanach Zjednoczonych nie jest tak jak w Polsce. Jak jakiegoś człowieka spotkasz i zapytasz go, jakbyśmy spotkali na przykład takiego Marines i powiedzieli, jak tam jest w armii, to on powie, no, ja nie jestem w armii, ja jestem w Marines. Dlatego, że amerykańskie wojsko, czyli U S Military, ma w tej chwili sześć różnych tak zwanych branches, czyli jakby oddzielnych zupełnie rodzajów wojsk. Każdy z nich ma oddzielną swoją strukturę, swoją oddzielną komendę, swoje oddzielne e, systemy zaopatrzenia i tak dalej. Czyli mamy U S Army, czyli armię, U S Navy, czyli marynarkę, U S Air Force, czyli lotnictwo, U S Marines, czyli Marines. No i ostatnio zostały jeszcze powołane siły kosmiczne, czyli U S Space Force. E, także każda z tych, z tych od, od gałęzi jest, jest oddzielnym jakby wojskiem, zupełnie oddzielnie zorganizowanym. Dowódcy tych wszystkich rodzajów wojsk są potem e, członkami takich połączonych sił sztabów, które zarządza jakby całością tego zamieszania. No, także Tak to se tutaj wygląda. No my w tej chwili mamy dwo, dwoje dzieci w U S Army i dwoje dzieci w U S Marines. Dominik i Paulina są w U S Army, a Franek i Klara są w U S Marines. Czy wymieniłem od najstarszego do najmłodszego, a w kolejności wstępowania, no to jest akurat Franek był pierwszy, potem była Paulina, potem był Dominik i teraz jest Klara. No idziemy pozbierać Klary rzeczy, no i będziemy się pakować i wyjeżdżać z tego miejsca. W Parris Island Marines są trenowani od końcówki dziewiętnastego wieku, czyli już sto, no prawie sto tam trzydzieści czy czterdzieści lat. A w tym czasie przez to miejsce przewinęło się no ponad milion Marines. Dzisiaj to mówili na paradzie, że ponad milion Marines. Marines są najmniejszą formacją wojskową w ogóle jest z tych wszystkich amerykańskich formacji wojskowych. No i ponoć e, uchodzą za najtrudniejszą, ale to oczywiście każdy branch of military, każda gałąź mówi to samo zawsze, że u nich jest najtrudniej, u nich jest najlepiej i tak już jest. No a tu kolejna ekipa ćwiczy.